Siemaneczko, z tej strony Diablo z kanału PolishDriverTruck. Mam dzisiaj dla Was modzik na skróconą przerwę. Nie zawsze mamy czas po prostu, by wykonać dziewięciogodzinną przerwę, więc przychodzi nam taki modzik, który nam tą przerwę skraca do czterech godzin. Powtarzalne cztery godziny, więc możemy co cztery godziny robić sobie przerwę. A więc na tym przykładzie, co Wam teraz pokażę, mamy pięć godzin, a dziewięciogodzinnej przerwy nie zrobilibyśmy, ponieważ stracilibyśmy premię oraz jakieś tam punkty czy coś w tym stylu. A takie cztery godziny właśnie w sam raz, żeby nie jechać z zapałkami w oczach. A więc taki modzik nam pomoże. Ja to nagrywam poza, ponieważ dzieciaki mi tam bardzo głośno wczoraj hałasowały, więc nie będzie to synchronizowane z filmem. Mianowicie, co nam modzik daje? Tak jak powiedziałem, skróconą przerwę do czterech godzin z dziewięciu, czyli mamy pięć godzin, jak na załączonym obrazku, do, do wykonania zlecenia. dziewięciogodzinną przerwę jakbyśmy zrobili, byśmy wiadomo stracili premię. Wykonujemy czterogodzinną przerwę i po tej czterogodzinnej przerwie udajemy się na rozładunek, mając jeszcze po prostu godzinę, czyli nie będziemy jechać po prostu śpiąco, nie będzie nam przygasał ekran, przerwa będzie jak najbardziej zrobiona. No i cóż, słuchajcie, jak pomogłem tym modem, to się cieszę, a możecie zostawić, jak się film podoba, łapeczkę w górę. Jak ktoś nie subskrybuje, miło byłoby, jakby tam zostawił subika i dzwoneczek. Coś napisać miłego w komentarzu. Będę miał przerwę w robocie, to, to tam poczytam, odpiszę. A więc dzięki za oglądanie. Jesteście wielcy. No i trzymajcie się do następnego modu. Na razie.
Okej, ruszajmy. Skręć w prawo. Przygotuj się do skrętu w prawo. Skręć w prawo. Trzymaj się prawej strony, a następnie skręć w prawo. Skręć w prawo. Trzymaj się lewej strony, a następnie skręć w lewo. Skręć w lewo. Koniec trasy.